Witajcie w dzisiejszym odcinku. Będziemy sobie montować klapkę w LG G, znaczy <laughs> chciałem powiedzieć LG G6 w Samsungu A5 2016. Mamy tutaj takiego Samsunga. On jest sprawny. Wymagał wymiany klapy, ponieważ miał normalnie tutaj. Mam tutaj nową klapę. Znaczy ona nie jest nowa, używka z demontażu. Tylko poprzednia klapa miała po prostu tutaj taką dziurę i normalnie było pęknięte jakby. Taką dziurę miała. O tu, o takie coś, taki kwadrat. I nie było w ogóle szkła w tym miejscu. I było widać tylko taką folię z barwnikiem, czy jak to tam. Dobra. I cóż, narzędzia, jakie będą potrzebne do montażu. W tym przypadku będzie to montaż oczywiście bez uszczelki fabrycznej, więc to może być zaliczane również jako druga część tamtego filmu, co już robiłem. I będzie potrzebny klej, T8000 najlepiej, biały, aby nie było go widać. 3 gumki recepturki i to tak naprawdę tyle. I dwie sprawne ręce. <laughs> Więc dobra. A i przed montażem najlepiej sobie tutaj tę antenę NFC sobie tak dwoma tasiemkami cienkimi przyklejcie do baterii, aby wam to po prostu nie latało w środku i można było łatwiej przykleić klapę. Dobra. To w takim razie przystąpmy do montażu. Pierwsze co, to najlepiej sobie weźcie jakiś tam alkohol czy coś izopropylowy, byle jaki, ważne, aby był to alkohol. Tylko nie piwo oczywiście, ani jakieś inne, ani jakaś inna wódka czy coś innego, <laughs> bo <laughs> da się pomylić. No, zwykły taki alkohol albo płyn do dezynfekcji też podejdzie, bo to też jest alkohol. I po prostu sobie bierzecie szczoteczkę, czy jakiś patyczek do uszu, czy coś innego, czym możecie wytrzeć sobie, zdezynfekować wnętrze telefonu. Cyk, zrobione. I teraz jeszcze odpalimy sobie światło. Cyk. Wezmę sobie lampę, cyk, położę. Ok. I cóż, jest wszystko zdezynfekowane. Wszystko można już wytrzeć. Mamy tył. Tył też sobie wyczyśćcie czymś, jakąś sierką czy czymś innym. A i ten film nagrywam LG G6, w którym wymieniam klapę. A tym telefonem nagrywałem film o LG G6, więc ciekawe akurat.
Dobra, więc teraz wytrzyjmy najlepiej odciski palców ze środka. Do tego użyjcie sobie jakiejś ściereczki, czy coś, aby nie było widać wcześniej, że naprawiony był, czy coś. Nie no, będzie to widać, ale nie będzie chociaż paluchów widać. Dobra. To teraz, jak mamy taką klapę pustą, czystą, to bierzemy sobie klej, patrzymy, w jakich miejscach sobie patrzymy pozostałości po uszczelce, gdzie były tu, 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 tu. O tutaj po rogach sobie najpierw nakładamy klej w miejscach, gdzie ta uszczelka się znajdowała, czyli o tak, cyk, w tym przypadku to będzie tak wyglądało. Cyk, cyk, cyk. I proszę bardzo. Jeszcze tutaj kropka. Ok. Wszystko wydaje się być dobrze zrobione. Jeszcze tutaj sobie dajmy taką trochę cyk tu. Tu, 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 tu dajmy sobie więcej. Na rogach dajcie sobie sporo kleju, aby wam się to po prostu nie odkleiło potem. Zamknijcie sobie tubkę z klejem. Następnie wytrzyjcie sobie wnętrze klapki, jeżeli jest to wymagane oczywiście. Sobie tutaj na tryb szerokokątny, cyk. Było widać dokładnie. Ok, klapka wyczyszczona. I teraz montujemy. I nakładamy tą klapkę i sobie dociskamy w miejscach, gdzie ten klej sobie nałożyliśmy. Cyk, cyk, cyk.
Nie dociskajcie tego bardzo mocno, ponieważ to wpłynie na to, że ten klej się po prostu wydostanie na zewnątrz. Proszę, tutaj troszkę za mocno docisnąłem i się wydostało trochę. Lecz zaraz ten klej sobie tam wszystko zrobi swoje. I cóż, jak mamy już na takim etapie ten montaż, to najlepiej weźmy sobie gumki recepturki i sobie zalepmy. Zalepmy ten aby przycisnąć tą klapkę. W tych tutaj po rogach. Cyk. I cyk. I trzecia tutaj w tym miejscu. Opa, coś tam strzeliło lekko. Dobra. Opa. I bierzemy sobie. Opa, to już ciężko idzie. Ajajaj. Cyk. I mamy sobie tą klapkę ładnie dociśniętą. Sobie jeszcze tutaj tą gumkę recepturkę możecie spróbować podnieść do góry. Opa. I zrobić taki jakby X. I to wam jeszcze lepiej przytrzyma ten tył. I wam się on nie odklei. I dobra, jak już mamy zabezpieczone wszystko gumkami recepturkami, to możecie najlepiej postawić jakiś cięższy przedmiot na tył, na klapę, aby wam się po prostu to przykleiło porządnie. Ja postawię sobie tutaj po prostu to, aby to się skleiło. Cyk. Zostawiamy to tak. I dobra, ja pauzuję i wracam, kiedy ta klapka już się zaklei, wszystko będzie dobrze, git. I wam pokażę, co dalej po takim montażu. Dobra, no to ja pauzuję. Ponownie, witam ponownie. Klapka już się skleiła. Udało mi się to całkiem dobrze zrobić. I cóż, i teraz wam chcę pokazać część drugą, tak naprawdę po już procesie samego montażu, czyli tej najtrudniejszej części. I po takim montażu najlepiej psiknąć sobie taką klapkę alkoholem. Sobie wyczyścić ją po prostu o tak, naokoło tutaj. Wyczyścić również resztki kleju, które wyszły poza klapkę. Po prostu palcami to można już wykonać, to jest łatwa robota.
Widać na tej klapce mamy tą taką powłokę specjalną, która robi, że to tak ta woda po tym szkle się nie chce jakby rozprowadzić. I wyczyśćmy sobie tutaj resztki kleju. Cyk, wyczyszczone. I teraz należy wziąć jakąś szmatkę i sobie wszystko przetrzeć. Tutaj na krawędziach. Cyk. No i proszę. Oto była wymiana klapki w Samsungu A5 2016. Notka taka mała. Ten poradnik również działa na Samsungu S6, S7, Note 6, nie, Note 6 nie było, <laughs> Note 5, Note 7, Note 8, Note 9, S9, S8 Samsung. Tylko że w S8 i S9 trzeba najpierw zdemontować czujnik linii papilarnych, ale później jest tak samo. No i to wszystko. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten poradnik pomógł wam w montażu takiej klapki. I ja się z wami żegnam. Na razie.